To, co światło fotografii zamraża, ciemność archiwów próbuje wymazać, zwłaszcza gdy portret skrywa tajemnicę, której nie powinno było uchwycić w roku 1906. Pamięć historyczna jest gobelinem utkanym z nici dowodów i półprawd, lecz czasem w splątaniu biurokratycznego zapomnienia wyłania się zniekształcony supeł, coś, co czas odrzuca, a rozum nie potrafi rozwiązać. W São Paulo, w zimnych i zakurzonych piwnicach dawnego archiwum miejskiego, gdzie pył wieku miesza się z ostrym zapachem starego papieru i pleśni, odnaleziono negatyw na szklanej płytce. Nie przedstawiał fasady ani panoramy miasta, lecz frontalny i niepokojąco żywy portret zakonnicy. Jej twarz miała chorobliwą bladość, a oczy, w kontraście do surowości habitu, zdawały się kryć stłumiony krzyk, który przenikał czas. Data wyryta na pergaminowej kopercie, starannie odrestaurowanej przez profesora Horacia Gouveia, specjalistę od ikonografii religijnej początku XX wieku, wskazywała dokładnie rok 1906. Klasztor, do którego rzekomo należała, już nie istniał, został zburzony w latach 30., by ustąpić miejsca rozbudowie drogowej. Jedyną wskazówką poza datą było słowo nabazgrane na odwrocie pozytywowej odbitki towarzyszącej negatywowi, zapisane prawie całkowicie wyblakłym atramentem, lecz nadal nie do pomylenia. Amelia. Profesor Gouveia, sceptyczny i skrupulatny, jak przystało na historyka, poświęcił pierwszy poranek na skatalogowanie zdjęcia. Zarejestrował płytkę i odbitkę w systemie cyfrowym i umieścił je w tymczasowej teczce bezpieczeństwa. Procedura rutynowa, gwarancja, że dziedzictwo przetrwa. Jednak gdy wrócił po obiedzie, teczka zawierająca wyłącznie portret siostry Amelii była pusta. Nie było śladów włamania, otwartych drzwi ani świadków. Dyżurny archiwista, mężczyzna, który zdawał się urodzić już siedząc na tym ciężkim drewnianym krześle, przysiągł, że nikt nie zbliżył się do biurka Gouvei. Historyk uznał początkowo zniknięcie za wynik zmęczenia, zwykłą pomyłkę archiwizacyjną. Przekopał sąsiednie stosy dokumentów i w końcu znalazł fotografię, w sposób niewytłumaczalny włożoną do rejestru zgonów z roku 1898, 8 lat przed wykonaniem zdjęcia. Przedmiot pojawił się ponownie, lecz porządek został naruszony. Gouveia zabezpieczył portret w nowym miejscu, zamkniętej szufladzie w swoim prywatnym gabinecie, czując już lodowaty dreszcz zaburzenia, które było czymś więcej niż fizycznym nieporządkiem. Miał wrażenie, że siostra Amelia nie była jedynie odkrywana, lecz raczej Opierała się byciu udokumentowaną. Cisza archiwum zdawała się pochłaniać każdy dźwięk poza nierównym oddechem strachu. I to właśnie o tym widmowym oporze, o uporczywości portretu, który zdaje się negować własne istnienie fizyczne i historyczne, będziemy teraz opowiadać. Fotografia zakonnicy z roku 1906. Portret zniknął z archiwum 3 razy w ciągu niespełna tygodnia. Przygotuj się, bo nie wszystkie duchy mieszkają w opuszczonych posiadłościach. Niektóre ukrywają się w najzimniejszych i najbardziej uporządkowanych archiwach przeszłości. Pierwsze odkrycie w roku 2018 było niemal przypadkowe, efektem ubocznym badań nad utraconą architekturą kościelną Starej Republiki. Profesor Gouveia nie szukał tajemnic, lecz jedynie planów budynków i rejestrów podatkowych. Archiwum miejskie było labiryntem metalowych pudeł i żeliwnych półek, gdzie blade poranne światło z trudem przebijało się przez kurz. Szklana płytka z mokrym kolodionem, odnaleziona owinięta w pożółkły papier gazetowy z 1910 roku, leżała ukryta na dnie pudełka oznaczonego ogólnie jako dokumenty różne XX wiek. Pierwsza wywołana odbitka, wykonana z zawodową ostrożnością, ujawniła postać siostry Amelii. Stała samotnie na czymś, co wyglądało na wewnętrzny dziedziniec, surowy, pozbawiony życia. To, co natychmiast przykuło uwagę Gouveii, był jej wzrok. Fotografia z tamtego okresu wymagała długich czasów naświetlania i ludzie często wyglądali na sztywnych, lecz Amelia wydawała się napięta, niemal w niemej panice. W jej ramionach, skrytych pod habitem, była jakaś nienaturalna sztywność, a usta były zaciśnięte w cienką linię. Było to zdjęcie, które nie celebrowało wiary, lecz dokumentowało cierpienie. Tło, rozmazane przez czas, ujawniało kamienny mur i wydłużony cień krat, które bardziej przypominały więzienie niż klasztor. Gouveia zauważył też, że mimo dobrej jakości obrazu w prawym dolnym rogu znajdowała się ciemna plama, jakby pochłaniała światło, jakby sam negatyw został przeżarty przez wewnętrzny cień. Zarejestrował zdjęcie pod numerem XA 1906 447. Poszedł na obiad pewien, że skatalogował rzadki artefakt. Kiedy wrócił, teczka XA 1976 447 leżała otwarta i pusta na jego biurku. Została przeszukana, lecz portretu nie było ani między pobliskimi dokumentami, ani w sąsiednich stosach. Gouveia zaczął odczuwać ciężar opresyjnej ciszy archiwum, które jakby drwiło z jego poszukiwań.
Po ponad godzinie gorączkowych poszukiwań odnalazł zdjęcie. Nie w sekcji XA, lecz w sekcji ZC, wśród dawnych rejestrów notarialnych, wsunięte luźno między dwie strony testamentu z 1912 roku. Chłodne powietrze sali zdawało się pulsować w jego uszach. Było fizycznie niemożliwe, by obiekt przemieścił się tak daleko, chyba że ktoś zrobił to z wielkim wysiłkiem i intencją. Ale kto i dlaczego? Tajemnicą nie był obraz, lecz jego mobilność. Siostra Amelia nie chciała być skatalogowana. Historyczny kontekst Conventinho de Santa Marta, miejsca powiązanego z siostrą Amelią, był kluczowy dla zrozumienia, dlaczego portret był tak niestabilny. Klasztor, działający od 1880 do 1935 roku, był znany nie tylko ze swej surowości, lecz i z nieoficjalnego wykorzystywania go jako miejsca izolacji dla kobiet z elit São Paulo, uznawanych za nieprzystosowane lub histeryczne. Pod fasadą klauzury Santa Marta funkcjonowała niemal jak prywatny zakład psychiatryczny, gdzie rodząca się dopiero psychiatria mieszała się z karą kościelną. Zakonnice, zwłaszcza nowicjuszki jak Amelia, poddawano reżimowi ciszy i pozbawienia, który często prowadził do załamań nerwowych. Gouveia po pierwszym odnalezieniu portretu zanurzył się w mikrofilmach z epoki. Odkrył, że Amelia, której imię chrzestne brzmiało Sofia Mendes, została wysłana do klasztoru przez swego ojca, wpływowego plantatora kawy, gdy zaczęła przejawiać wizje uznawane za bluźniercze. Dokumenty sugerowały, że była młodą kobietą o nieposkromionym duchu, kwestionującą autorytet i cierpiącą na to, co lekarze tamtej epoki określali jako uporczywą melancholię. To wtedy natknął się na wzmiankę w medycznym czasopiśmie z 1907 roku o przypadku 37. Pacjentce z Santa Marta, która odmawiała jedzenia i twierdziła, że jej własny cień do niej mówi, dyktując mroczne proroctwa. Wzmianka wspominała także o portrecie wykonanym potajemnie do celów diagnostycznych. Zdjęcie, które posiadał Gouveia ze swoją niedoskonałością, pasowało do opisu. Po południu drugiego dnia Gouveia postanowił dokładnie odtworzyć swoją trasę po archiwum, próbując zrozumieć, Możliwy błąd ludzki. Zostawił zdjęcie, odnalezione po raz drugi wewnątrz testamentu z 1912 roku, na stole digitalizacyjnym i sięgnął po książkę z pobliskiej półki. Nie minęły nawet 3 minuty. Kiedy wrócił, portret ponownie zniknął. Tym razem Gouveia nie czuł frustracji, lecz lodowaty strach. Wiedział, że to nie pomyłka. To był ruch aktywny, odmowa bycia przedmiotem. Próba racjonalnego wyjaśnienia pochłonęła całą noc profesora. Był człowiekiem nauki, a to, co niewytłumaczalne, było obelgą dla jego metody. Wezwał szefa ochrony i zażądał pełnej analizy nagrań, choć wiedział, że dział archiwów historycznych jest martwą strefą z powodu przestarzałej infrastruktury. Przeanalizował też własne zachowanie, szukając oznak autosabotażu lub skrajnego zmęczenia, które mogłyby wywołać pomyłkę. Rozważył nawet możliwość ekscentrycznego kolekcjonera mającego sekretny dostęp do korytarzy, lecz sposób, w jaki zdjęcie znikało i pojawiało się ponownie. Zawsze w miejscach historycznie istotnych, ale nie na czasie, przeczył logice zwykłej kradzieży. Gdyby to była kradzież, fotografia by nie wróciła. Gouveia zaczął więc koncentrować się na podpisie Amelia oraz na dziwnej ciemnej plamie w rogu zdjęcia. Skonsultował się ze specjalistą od dawnej fotografii, który potwierdził, że czarna plama nie była defektem chemicznym, lecz miejscem, w którym emulsja kolodionowa została jakby odparta przez światło podczas ekspozycji. Fizyczna anomalia z chwili wykonania, a nie z przechowywania. Gdy Gouveia badał negatyw, który, co zaskakujące, zawsze pozostał w jego szufladzie, zauważył niemal niewidoczną rysę na jego krawędzi. Ostrożnie odrywając papier ochronny z tylnej części, znalazł coś kruchego i maleńkiego. Fragment papieru zapisany dawną, nerwową kaligrafią. Fragment zawierał tylko 3 słowa zapisane po łacinie i po portugalsku. A sombra me viu. Cień mnie zobaczył. Przerażenie Gouveii narastało. Obiekt komunikował się z nim poprzez samą materialność archiwum. Następnego ranka portret zniknął po raz trzeci. Zostawił teczkę zamkniętą na 7 zamków w odizolowanym pomieszczeniu, monitorowanym przez pracownika ochrony przez całą noc. Asystent, młody mężczyzna imieniem Ricardo, zgłosił, że słyszał jedynie ciężką pracę wentylacji budynku, lecz gdy Gouveia otworzył drzwi, teczka była ponownie pusta. Trzecia zniknięcia nie dało się wytłumaczyć ani kradzieżą, ani chaosem organizacyjnym. Obecność asystenta Ricardo wykluczała każdą podejrzenie ludzkiej ingerencji. Jedyne, co Ricardo potrafił opisać, pod naciskiem i z wyraźnym drżeniem w głosie, był zapach. Określił go jako zbyt słodki, jak zwiędłe kwiaty, unoszący się w pomieszczeniu izolacyjnym około 3:00 nad ranem. Dodał też, że słyszał stłumiony dźwięk, jakby papier był rozkładany bardzo szybko raz za razem. Gouveia, stojąc na granicy między badaniem historycznym a akceptacją niewytłumaczalnego, postanowił prześledzić miejsce ponownego pojawienia się zdjęcia, zanim jeszcze zdążyłoby zniknąć. Wiedział, że wzór opierał się na anachronizmie i bliskości dokumentów związanych z cierpieniem. Przekopał archiwa opuszczonych zakładów psychiatrycznych i tajnych cmentarzy. Nic. Fotografia jednak nie pojawiła się ponownie w archiwum miejskim, lecz w sposób bardziej intymny i przerażający w prywatnej bibliotece profesora. Gouveia mieszkał samotnie. Znalazł portret złożony na 4 części, ukryty wewnątrz środkowej strony książki, którą czytał poprzedniego wieczoru. Kultura jako źródło cierpień. Freuda. Był to wstrząsający zestaw, zakonnica, symbol załamania wiary i uwięzienia, ukryta w analizie nowoczesnej neurozy. Kiedy Gouveia rozłożył portret, zauważył, że coś w nim się zmieniło. Nie ostrość, nie barwa. Ekspresja siostry Amelii. Jej wzrok pełen paniki z 1906 roku został zastąpiony czymś zimniejszym, niemal oskarżycielską sztywnością. A cień w prawym dolnym rogu, wcześniej tylko plama, zdawał się lekko rozszerzyć, muskając czubek jej welonu. Fotografia nie tylko się przemieszczała, ona ewoluowała. Gouveia czuł, że siostra Amelia manifestuje się poprzez materialność zdjęcia, wykorzystując papier i atrament jako medium powolnej, makabrycznej komunikacji. Portret stawał się czymś w rodzaju lustra jej własnego udręczenia. Zagłębiając się w badania nad Sofią Mendes, siostrą Amelią, Gouveia natrafił na drugorzędne archiwum kościelne prowadzone przez równoległą zakonność, która dokumentowała przypadki stracone z Santa Marta. Akta Sofii były skąpe, lecz brutalne. Oskarżono ją o pisanie heretyckich tekstów i próby ucieczki z klasztoru w trzech różnych momentach. Jej śmierć w 1907 roku została zapisana jako gwałtowna gruźlica płuc, lecz szybkość pogrzebu i brak oznaczonego miejsca pochówku sugerowały pośpiech i tuszowanie.
Gouveia zaczął formułować hipotezę, że fotografia była w istocie dowodem, świadectwem jej uwięzienia lub cierpienia, które zakon próbował wymazać. A portret teraz wyrywał się z więzienia biurokratycznych rejestrów. Aby przetestować tę teorię, Gouveia postanowił ponownie zeskanować zdjęcie, to które odzyskał w swoim mieszkaniu, porównując piksel po pikselu z pierwszą digitalizacją z archiwum. Wyniki były naukowo niemożliwe. Histogram kolorów nowego portretu wskazywał na szczyt nasycenia ciemnoszarych tonów, dokładnie w obszarze plamy cienia. Plama urosła. Subtelnie, ale mierzalnie. Jakby ciemność żywiła się światłem zdjęcia. W desperackiej próbie powstrzymania obiektu Gouveia umieścił portret w metalowej, ołowianej kasecie używanej do przechowywania łatwopalnych filmów, a następnie owinął ją ołowianymi łańcuchami, materiałem historycznie kojarzonym z duchową izolacją. Włożył skrzynię do nowoczesnej szuflady bezpieczeństwa wyposażonej w czujniki ruchu i nacisku. System mógł wykryć nawet najmniejsze drgnięcie. Chciał, by współczesna technologia przemówiła głośniej niż duch z 1906 roku. Tej nocy alarmy milczały. Nie było żadnych drgań ani ruchu. Lecz rano ołowiana skrzynia była pusta. Metal nie był odkształcony. Szuflada pozostała nienaruszona i zamknięta. Nieobecność była bardziej przerażająca niż obecność. Jeśli fotografia potrafiła się przemieszczać, nie uruchamiając czujników nacisku ani ruchu, jej natura była czysto wymiarowa lub działała na częstotliwościach, których współczesna nauka archiwizacyjna nie potrafi zarejestrować. Wycieńczenie Gouveii doprowadziło go do stanu wyrachowanej paranoi. Zaczął dostrzegać siostrę Amelię w innych dokumentach, czując, że wślizguje się w jego badania. Odnajdując fotografię po raz czwarty w tygodniu, zobaczył ją w miejscu profanacyjnym. Portret został przyklejony starą taśmą klejącą na zewnętrznej ramie monitora komputera w archiwum miejskim. Tam był, na oczach wszystkich, wyzywająco łamiąc logikę. Taśma, zbadana przez laboratorium kryminalistyczne, Gouveia był zdeterminowany, by traktować to jak przestępstwo, okazała się przemysłowym produktem z początku lat 2000, a nie z epoki 1900. Portret się przemieszczał, lecz ktoś lub coś przymocowało go.
współczesnym materiałem. Czyżby siostra Amelia otrzymywała pomoc? Gdy Gouveia odrywał zdjęcie od monitora, poczuł, że papier jest zimny i wilgotny. Po raz pierwszy zauważył mikrorysy na jego powierzchni, wszystkie ułożone pionowo, niczym ślady pazurów. Porównał je z wcześniejszymi skanami. Rysy wcześniej nie istniały. Wyglądały, jakby zostały wykonane bardzo cienkimi szponami. Kulminacja niewytłumaczalnego nastąpiła podczas analizy plamy cienia. Specjalista Gouveia zastosował technikę ultrarozdzielczości na ciemnym obszarze i odkrył, że plama nie była przypadkowa. Zawierała kształty niemal mikroskopijne, zniekształcone litery układające się w jedno zdanie, powtarzane wielokrotnie, tak małe, że widoczne jedynie pod ogromnym powiększeniem. Spójrz na cień. Mikroskopijna wiadomość na portrecie, spójrz na cień, była przerażającą wskazówką. Gouveia wrócił do oryginalnego negatywu, jedynego obiektu, który pozostał nieruchomy w szufladzie bezpieczeństwa. Najwyraźniej tylko papierowa kopia posiadała własną wolę. Rzutując negatyw na ciemną ścianę, powiększył obszar plamy, która teraz zdawała się pulsować jeszcze gęstszą materią na papierze fotograficznym. Zauważył, że cień nie był po prostu ciemnością, miał ziarnistą, niemal organiczną fakturę. Korzystając z ekstremalnych filtrów kontrastu, Gouveia zdołał wyizolować to, co widziała siostra Amelia i to, co plama ukrywała. W mroku za postacią zakonnicy nie kryła się ani krata, ani mur, lecz zniekształcona sylwetka wysokiej postaci o szerokich ramionach w kapeluszu. Nie była to zakonnica ani ksiądz. Sylwetka wyglądała na mężczyznę w dawnym stroju cywilnym. Siostra Amelia nie była fotografowana sama. Ktoś ją obserwował. Ktoś, kto nie powinien tam być. Być może fotograf, a może człowiek, który ją więził. Cień, który rósł z każdym zniknięciem portretu, okazywał się w rzeczywistości stopniowym ujawnianiem jej oprawcy lub ostatniego świadka jej cierpienia. Gouveia uświadomił sobie, że za każdym razem, gdy zdjęcie znikało i wracało, nie ukrywało się. Było modyfikowane, by opowiedzieć więcej. Fotografia była wizualnym dziennikiem, który aktualizował się tylko poprzez swoją nieobecność. Wykorzystywała niestabilność archiwum jako swoje narzędzie narracyjne. Ostatnie zniknięcie portretu było aktem ostatecznego wyzwolenia. Gouveia zostawił zdjęcie na biurku jak przynętę, lecz tym razem ukrył w książce miniaturową kamerę w wysokiej rozdzielczości. Kamera zarejestrowała ruch, a raczej jego Brak. Na nagraniu około 2:47 nad ranem światło w pomieszczeniu mignęło i w następnej klatce portretu już nie było. Nie pojawiła się żadna ręka, nie poruszył się żaden podmuch powietrza, nie nastąpiła żadna widoczna deformacja. Papier po prostu rozwiązał się w nicość, w próżnię. Gouveia i jego współpracownicy przeszukali całe archiwum, oczekując piątego, anachronicznego powrotu. Tym razem fotografia już nie wróciła. Jednak w oryginalnym kartonowym pudełku, które dawniej przechowywało negatyw, a które Gouveia zignorował, ponieważ było puste, znaleziono nowy przedmiot. Mały blok wosku pszczelego, używanego do pieczętowania listów na początku XX wieku, z emblematem Conventinho de Santa Marta. Obok znajdował się kawałek papieru. Nie był to fragment dziennika znaleziony wcześniej. Była to pełna karta sporządzona pismem Sofii Mendes, jakby odrestaurowana przez czas albo przez strach. List nie był skierowany do nikogo konkretnego i mówił o jej oporze. Myślą, że habit mnie ucisza, że mury mnie zatrzymują. Lecz obraz mojego cierpienia będzie żył na zawsze. Zostawiłam dowód w miejscu, którego nikt nie będzie szukał, w moim własnym portrecie. A gdy papier przestanie mi służyć jako schronienie, rozpuszczę go i zabiorę prawdę ze sobą. Będę wolna w pustce. List teraz w rękach Gouvei potwierdzał jego teorię. Siostra Amelia, Sofia Mendes, nasyciła portret intencją, czyniąc z niego naczynie swojej prawdy i aktywnego uczestnika własnej ucieczki z historii oficjalnej. Fotografia nie była biernym zapisem, była manifestacją jej woli, aby nie zostać zapomnianą ani zamkniętą. Pustka pozostawiona przez portret przy piątej i ostatniej nieobecności nie była wynikiem kradzieży, lecz wypalenia. Spełniła swoją obietnicę rozpuszczenia papieru, gdy przestanie być jej schronieniem. Negatyw, pierwotna matryca obrazu, nadal leżał w szufladzie Gouvei, lecz teraz bał się go dotknąć, obawiając się, że szklana płytka będzie kolejnym etapem wyzwolenia Amelii. Historyk, który zaczynał jako sceptyk, zakończył swoje badania w stanie czci i przerażenia wobec mocy niezakończonej pamięci. Nigdy nie opublikował pełnej historii zniknięć, odnotowując jedynie istnienie szklanej płytki i listu pod nazwą Documento Amelia Volatilidade Registrada.
Wkrótce przeszedł na emeryturę, niezdolny pracować dalej w miejscu, gdzie przeszłość miała dosłowną zdolność wymazywania dowodów własnego bólu. Pustka pozostawiona przez portret z 1906 roku wciąż figuruje w rejestrze, otwarte pudełko, skatalogowany obiekt, który fizycznie nie istnieje. Archiwum przegrało walkę z zakonnicą, która odmówiła milczenia. Ostatnia notatka Gouvei w jego prywatnym dzienniku o sprawie streszczała biurowy terror. Najgorsze nie jest to, co znika. Najgorsze jest to, co wraca inne, a potem znika na zawsze, pozostawiając nam tylko wątpliwość, co naprawdę zobaczyliśmy. Portret siostry Amelii, czyli Sofii Mendes z roku 1906, nie jest już fizycznym przedmiotem do konsultacji, lecz blizną w inwentarzu, pęknięciem w porządku archiwum miejskiego, którego nie da się wypełnić. Oficjalna historia próbuje klasyfikować sprawę jako serię nieodwracalnych błędów administracyjnych lub, w najlepszym razie, drobną kradzież dokonaną przez kolekcjonera. Jednak skrupulatny zapis profesora Gouvei dokumentujący każde zmodyfikowane pojawienie się i każdą niewytłumaczoną nieobecność wskazuje na prawdę zimniejszą i niemożliwą. Siostra Amelia nie została uciszona w 1907 roku. Po prostu czekała 100 lat, by zamanifestować swój opór. Przerażenie nie tkwi jedynie w tym, co fotografia uchwyciła, panice w jej oczach i dziwnym cieniu, lecz w jej zdolności do negowania własnej materialności, do odmowy bycia zwykłym kawałkiem papieru w teczce. Portret stał się duchem, nie zrobionym z ektoplazmy, lecz z czystej nieobecności, czarnej dziury w chronologii. I to właśnie ta aktywna pustka nawiedza do dziś korytarze archiwum. Oficjalne akta wciąż nie wyjaśniają, jak obiekt wielokrotnie pieczętowany, monitorowany i odzyskiwany mógł całkowicie rozpuścić się w powietrzu, pozostawiając jedynie wosk pieczętny i odrestaurowany list. Przeszłość, gdy zawiera cierpienie zbyt głębokie, nie pozwala się zarchiwizować, mści się za próbę jej uwięzienia. Jedno jest pewne, gdzieś poza naszymi współrzędnymi czasu i przestrzeni siostra Amelia, ze swoim teraz już stanowczym spojrzeniem i triumfującym cieniem muskającym jej welon, posiada własny portret.